Dzisiaj tak troszeczkę inaczej. Zobaczymy LEGO Masters, odcinek drugi sezonu pierwszego.
Siema, tu montażysta Strefy Klocków. W tym filmie miały się pojawić fragmenty programu LEGO Masters, lecz niestety ze względu na prawa autorskie nie mogą się tutaj pojawić. Filmy, do których odnosi się Michał, będą umieszczone w opisie. Zapraszam do oglądania.
Zadanie polegało na tym, że uczestnicy losowali, jak mają być rozwalone ich konstrukcje. Był kij baseballowy, ładunek wybuchowy i krater kosmiczny. Każdy z uczestników miał bodajże po 8 godzin, żeby zbudowali swoje konstrukcje i je nasz szanowny Michał Prokop je rozwalał. Zobaczmy kto, co i jak. Było kilka drużyn, każda coś losowała. Jak wiecie, w jury była dziewczyna, kobieta, która pracowała dla Lego w serii Lego Friends oraz brodaty geek,
Tego słowa znaczeniu.
który czasami miałem wrażenie, że nie wiem, co on tam robi. Jakby sam nie wiedział, co on tam robi i w ogóle jakie jest jego zadanie. Po 8 godzin siedzenia i oglądania tego, co tu się dzieje po montażu, to jest jednak dla mnie nie do przyjęcia, zwłaszcza że cała ta nasza polska edycja LEGO Masters mnie nie porwała. Po prostu mnie nie porwała. Jako pierwsi będą rzucani bodajże zwycięzcy tej edycji i zbudowali w tym odcinku jakąś konstrukcję a la rakietę zdobytą przez obcego. Według mojego mniemania kosmiczna konstrukcja zdobyta przez obcego. Ona przez samego Marcina będzie zrzucana z wysokości. Zobaczmy, jak się rozpadnie. Najbardziej w tej konstrukcji to mi się podobają te obce formy życia, które zdobywają naszą tą ich bazę. Co do budynku, to tutaj mam mieszane uczucia, no ale zobaczmy dalej. Mam już ustawione, jak ten budynek, jak ta konstrukcja będzie się rozpadać. Zobaczmy to. Wszyscy uczestnicy zakładają gogle ochronne, jakby na coś to się przydało. Ich konstrukcja rozsypała się w drobny mak, no ale czego by się spodziewać po 5-6 metrach wysokości, jak sam Marcin Prokop znalazł się pod samym sufitem. Lecimy dalej. Obejrzane to w slow motion, lecimy w dół. Powiem, że tam chyba była trochę ściema ze względu na to, że w środku tej konstrukcji były jakieś wolne elementy, więc to takie sobie. Lecimy dalej. Teraz mamy konstrukcję ojca i syna. Tego co pamiętam, to się rozpadła, gdy Prokop jechał na górę tą windą. Prowadzący jadąc windą trzymał nosem człon rakiety na samej górze. Kwestia wygląda tak. Nim dojechał na sam koniec tej windy zasięgu wysokościowo, Konstrukcja runęła w dół, która się rozpadła. Zobaczmy jeszcze jak. Jak dla mnie kompletna klapa, zwłaszcza że jeden element tej konstrukcji wpadł na miękką część, która się odbiła i poleciała dalej. Co do reszty, robi pozytywne wrażenie. Dużo czerwonych klocków i wszystko w drobny mak. Teraz przejdziemy dalej, czyli nasz prowadzący będzie wymachiwał kijem baseballowym i rozwalał pozostałe konstrukcje. Ten sam wykorzystany motyw. Mimo że konstrukcja była zwarta, cała i tak dalej, w środku, wewnątrz tej konstrukcji znajdowało się multum wolnych, luźno ułożonych elementów. Więc czy to jest fajne, czy nie? Nie wiem, nie mi to oceniać. Summa summarum, fajnie się to rozpadło. Druga konstrukcja, która pójdzie teraz pod kij baseballowy, to jest bodajże naszych finalistów, zwycięzców. Jest to sos ala stacji kosmicznej. Nawet tego jak nie rozwala, to widzę, że tu jest multum tak samo odblaskowych elementów, które mają się po prostu rozsypać. Dla mnie to jest po prostu ściema. Czy konstrukcja robi jakieś wrażenie? Szczerze, żadne. Jedyny mankament, jeśli chodzi o ten kij baseballowy, to wszystko zależy od tego, jak zostanie ta konstrukcja trafiona, bo w tym momencie poszło lekko górą i się tak nie rozsypało, jak miało się rozsypać. Piotr, chciałbyś mojego Passata TDI? Tak, ojciec, dawaj! Nie dostaniesz.
Tato, ja to wolę LPG, taniej, taniej.
Ja ci dam lepszy power, gamoniu, ja ci dam!
Tato, ale taniej jest paliwo.
Jakie taniej, jakie taniej, Passat 1.9 TDI to jest nie do zabicia.
A oni w LEGO Masters mówią, że LPG.
Jakie LPG? Ja ci dam LPG, ja cię wydziedziczę, Piotr. A teraz na to czekałem. Hej, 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 tu macie klocki, no oczywiście z jakąś dziewczyną. Oczywiście kokardka i tak dalej, i tak dalej. Zobaczmy, co oni tu zbudowali. Nie będę ukrywał, że mnie trochę ten Maciek irytuje. Po prostu mnie irytuje. Chociaż nie powinienem. Ja wiem, że on ma więcej subskrybentów, większą oglądalność, no ale jednak. Jego konstrukcje, jego moce, jak tego co widziałem na jego kanale, wyglądają fantastycznie. <clears throat> Nie mam się do czego przyczepić. Ale jednak w pewien sposób ten człowiek mnie irytuje. Co do samego formatu tego programu,
W takim składzie widzimy się po raz ostatni. W dzisiejszym odcinku jedna z par niestety.
jest fajny, fantastyczny i tak dalej. Ale lepsze konstrukcje były po prostu moim zdaniem, skromnym zdaniem, za granicą. Tutaj <clears throat> grupa zwycięzców Tylko i wyłącznie zakładała się na budynkach. To trochę słabe. Dlaczego? Klocki Lego dają tysiące możliwości konstrukcji, a tu tylko poszli ten. Ja rozumiem, że są ponoć architektami. No ale czy to jest sprawiedliwe? Co do prowadzącego, to tu nie mam żadnych zastrzeżeń. Widać, że ma lata doświadczeń w prowadzeniu tego typu programów, ale jednak on sam tego nie pociągnie. Zobaczymy, jak się pokaże to wszystko w następnym odcinku i może będzie lepiej albo gorzej. Zobaczymy, obejrzymy. Zapraszam do oglądania.